Dworzec w Suwałkach przejdzie kompleksową przebudowę z uwzględnieniem jego walorów historyczno-architektonicznych. Obejmie ona budynek dworca i jego bezpośrednie otoczenie. Jej głównym celem jest podniesienie estetyki i stanu technicznego budynku, komfortu podróżnych, bezpieczeństwa oraz dostosowanie go do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, a także ograniczenie kosztów związanych z utrzymaniem budynku. Niezwykle ważnym aspektem jest również całkowicie nowe zagospodarowanie powierzchni dworca. W budynku zostaną zamontowane nowoczesne systemy bezpieczeństwa, monitoringu, kontroli dostępu, sygnalizacji włamania i napadu oraz przeciwpożarowe. Na dworcu przewiduje się również instalację nowoczesnego systemu dynamicznej informacji podróżnych, czyli elektronicznych tablic przyjazdów i odjazdów pociągów oraz informacji głosowej. Budynek zostanie również dostosowany do współczesnych norm i wymagań przewidzianych dla tego rodzaju obiektów. Więcej szczegółów dotyczących inwestycji podamy po zakończeniu prac nad dokumentacją projektową. Obecnie są one na zaawansowanym etapie. Planujemy, że przetarg na wybór wykonawcy prac budowlanych dla przebudowy dworca w Suwałkach zostanie ogłoszony do końca bieżącego roku. Przebudowa dworca w Suwałkach jest częścią programu inwestycji dworcowych na lata 2016-2023, w ramach którego PKP S.A. w całej Polsce zmodernizuje blisko 200 dworców kolejowych.
Zaraz skoczę.